Pierwsze cztery biegi nowego ligowego sezonu we Wrocławiu kończyły się podwójną wygraną albo Betardu, albo Stelmetu. Trzy razy na dwóch pierwszych miejscach przyjeżdżali wrocławianie, raz goście i było szesnaście do ośmiu. Chwilę później dwadzieścia pięć do siedemnastu. Coraz lepiej jeżdżący goście wygrali bieg jedenasty pięć do jednego, a w całym meczu było już tylko trzydzieści cztery trzydzieści dwa dla Sparty. Przed nominowanymi biegami wrocławianie prowadzili czterema punktami. W pierwszym z nich remis, w drugim było pięć jeden dla Sparty, w czym duża zasługa Woffindena. Niestety, jako Sportgame nie możemy pokazać tej rywalizacji. Mamy prawo tylko, by kamerować park maszyn oraz trybuny. Sporo czasu więc poświęciliśmy dziś fantastycznej atmosferze podczas spotkania. Dużo emocji było w parku maszyn. On oczywiście żyje swoim życiem. Tu zarówno przed meczem, jak i w jego trakcie nie ma czasu na przerwę. Mechanicy cały czas pracują, żużlowcy sporo rozmawiają ze sobą i ustalają strategię. Warto za niedzielne spotkanie pochwalić wrocławskich kibiców. Mimo że pierwsze starcie w tym sezonie dla Betardu Sparty rozpoczęło się źle od wysokiej porażki w Lesznie, to fani czarnego sportu licznie przybyli na stadion w liczbie około dwunastu tysięcy. Ich wsparcie dla żużlowców było bardzo widoczne i ekipa z Wrocławia mocno je czuła. W najtrudniejszym momencie zawodnicy mogli liczyć na swoich fanów, a ci odwdzięczyli się w najlepszy możliwy sposób. Fani opuszczali stadion, więc uśmiechnięci od ucha do ucha po wielkim show na torze. Było sporo radości, bo na trybunach pojawiły się dyskusje i rozmowy, że Sparta w tym sezonie może być bardzo groźna dla każdego. Na to oczywiście bardzo liczymy. Zwycięstwem gospodyń pachniało po pierwszej kwarcie pierwszego meczu we Wrocławiu. Ślęza prowadziła z A Z S-em Gorzów Wielkopolski trzydzieści dwa do dwudziestu jeden. Jeszcze na półmetku drugiej kwarty koszykarki Arkadiusza Rusina były lepsze trzydzieści osiem trzydzieści jeden. Od tego momentu przyszła jednak zapaść. Do przerwy to zawodniczki gości miały korzystny wynik czterdzieści osiem czterdzieści sześć. W drugiej połowie gorzowianki konsekwentnie powiększały swoją przewagę. Obie drużyny w najlepszym momencie miały piętnaście punktów przewagi. Ślęza zbudowała ten kapitał na przełomie pierwszej i drugiej odsłony. A Z S serię punktową miał pod koniec meczu. Ślęzie nie pomogła nawet rewelacyjna Sierra Burdick, która do double-double osiemnastu punktów i szesnastu zbiórek dołożyła pięć asyst. Drugi mecz i mała powtórka. Po trójce Eliny Dikulaku gospodynie prowadziły dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dwa. W tym momencie ich gra się załamała. Gorzowianki zaliczyły serię siedemnaście do jednego i na przerwę schodziły w zdecydowanie lepszych nastrojach. Zespół Arkadiusza Rusina grał lepiej jak w sobotę, ale nie na tyle, by być w stanie zwyciężyć. Rekordowo w dwudziestej siódmej minucie gorzowianki prowadziły nawet pięćdziesiąt cztery do czterdziestu jeden. Serię punktów zaliczyły jednak wrocławianki, a u wszystkich związanych ze Ślęzą odżyły nadzieję na sukces. Podopieczne Rusina zmniejszyły straty do pięciu punktów, ale w końcówce Zol Norman i Papowa postawiły kropkę nad i. Teraz rywalizacja przenosi się do Gorzowa Wielkopolskiego. Mecz numer trzy odbędzie się w najbliższą środę.